Każde małe miasteczko ma swoje przekazywane z pokolenia na pokolenie lokalne historie. Nie dostają się one poza granice miasta i z całą pewnością nigdy nie trafiają do internetu. Ironiczne, biorąc pod uwagę, że piszę to teraz. Miejscowi potrafią je opowiadać o każdej porze dnia i nocy. Słyszałem ich wiele, gdy byłem kierowcą ciężarówki, ale żadna z nich nie zawierała w sobie nawet ziarna prawdy. Poza jedną, historią o gulu. Usłyszałem ją, gdy podróżowałem przez Dakotę Południową. Przestałem prowadzić na noc, ponieważ byłem po prostu cholernie zmęczony, a na zewnątrz było tak wilgotno, że moja przednia szyba zaczęła parować. Zatrzymałem się w jakimś małym miasteczku o nazwie Aberage, około godziny od Custer i 3 godziny od miejsca, w którym musiałem zostawić dostawę. Kiedy mówię, że miasteczko było małe, to mam właśnie na myśli. Było tam około 15 budynków, większość z nich stanowiły domy. Pozostałe to restauracja, jeden kościół i stacja benzynowa. Nie do końca ufałem jakości restauracji, ale byłem głodny, więc pomyślałem, że przynajmniej usiądę przy barze i zamówię kilka kanapek, jeśli je tam mają. Drzwi zabrzęczały, gdy wszedłem. Powitała mnie prawie pusta sala jadalna. W budynku były w sumie 3 osoby, z tego co zauważyłem na pierwszy rzut oka. Był barman, łysy, brodaty mężczyzna, który od razu rzucił mi pytające spojrzenie. Jedyną inną osobą przy barze była młoda kobieta, która piła piwo bez etykiety i nawet nie odwróciła głowy, żeby na mnie spojrzeć, gdy siadałem. Byłem tu wyraźnie wyjątkiem. Nie byłem mile widziany i to czułem. Mimo to wziąłem do ręki menu i poprosiłem o lokalne piwo. Gdy wziąłem pierwszy łyk, kobieta w końcu przemówiła. Nigdy wcześniej cię tu nie widziałam. Jej głos był w równej części szorstki i kojący. Byłem zaskoczony, ale jestem dumny z tego, że jestem uprzejmy, więc odwróciłem się do niej i spróbowałem nawiązać małą rozmowę. Nie jestem stąd, jestem tu tylko przejazdem. Domyśliłam się, co cię tu sprowadza. Wilczy głód, od co? Jestem w drodze od 11 godzin. Zachichotała. Nie była zła, ale też nie była w moim typie, więc miałem nadzieję, że nie pomyli moich żartów z flirtowaniem. Jesteś zabawny.
Odwróciłem się na chwilę, by dać znak, że chcę kolejne piwo, po czym spojrzałem na nią. Przynajmniej teraz mam czas, by trochę odpocząć. Spojrzała na barmana, który podał mi drugą butelkę i poczekała, aż przyjmie moje zamówienie, zanim dała mu znak. Rico, powinniśmy to zrobić? Mruknął i wszedł do kuchni. Wydawało się, że odebrała to jako tak i spojrzała na mnie podekscytowana. Mamy tu pewną tradycję. Każdy, kto pije w barze, musi opowiedzieć jakąś historię. To nic szalonego, ale mieszkają tu tylko 23 osoby, więc zawsze jesteśmy ciekawi jakichś nowych opowiadań. Biorąc wszystko pod uwagę, nie jestem zbyt interesującą osobą. Można by pomyśleć, że mam jakieś szalone historie po podróżowaniu po kraju, ale tak naprawdę nigdy nie opuszczałem drogi na tyle długo, aby zobaczyć coś ciekawego. Mimo to chciałem zrobić dobre widowisko, więc postanowiłem opowiedzieć im historię o pierwszym razie, kiedy zobaczyłem ocean. Podczas gdy przeżuwałem krążki cebulowe, starałem się, aby było to tak fantastyczne, jak to możliwe. I przyznaję, że trochę podkoloryzowałem szczegóły. Nigdy nie widziałem orki, ale oni nie musieli o tym wiedzieć. Wygląda na to, że kobieta była oczarowana historią i siedziała tam przez cały czas z brodą w dłoniach, a jej jasne oczy były skierowane na moje. Skończyłem opowiadać swoją historię i odwróciłem się w stronę baru, kładąc dwudziestkę na ladzie jako napiwek. Miałem się już żegnać, gdy kobieta zatrzymała mnie z lekkim uśmieszkiem na twarzy. Masz dobry głos do mówienia. Dzięki za opowiedzenie nam swojej historii. Ja też chcę ci opowiedzieć jedną. Byłem naprawdę śmiertelnie zmęczony, ale dobre maniery nie pozwoliły mi odmówić, więc uśmiechnąłem się i dałem jej znak, żeby kontynuowała. Tą samą historię opowiadam każdemu, kto tu przychodzi, bo to właśnie ona zostaje w pamięci na dłużej. Znowu to o gulu. Prawie wyskoczyłem z krzesła, gdy barman w końcu przemówił. Jego potężny głos nie był nawet skierowany do mnie, ale zaskoczył mnie. Tak, proszę pana, chyba że ma pan lepszy pomysł. Stał w milczeniu, spojrzała na mnie i zaczęła swoją opowieść. Okazało się, że gul to lokalna opowieść o duchu, który nawiedzał ludzi przejeżdżających przez miasto. Była to wysoka, blada postać, która mówiła tylko jedno słowo.
Zaczynała nawiedzać kogoś, kto usłyszał jej historię i nie przestawała, dopóki nie umarł. Siedziałem tam stosunkowo rozbawiony, gdy opisywała sposoby, w jakie gul sprawiał, że ludzie znikali, ale oczywiście w to nie wierzyłem. Chcesz wiedzieć, jak możesz mieć pewność, że gul cię ściga? No pewnie. Jak to zrobić? To sprawia, że widzisz rzeczy, człowieku. Rzeczy, których tak naprawdę nie ma. Sprawia, że je widzisz i czujesz, że są prawdziwe. Dla mnie ta historia brzmiała jak zły trip po narkotykach lub wymówka, żebym został w mieście. Mrugałem, odzyskując i tracąc świadomość, przysypiając, kiedy w końcu skończyła opowiadać. Postanowiłem, że wrócę do motelu, zanim zdecyduję, że chce mi opowiedzieć coś jeszcze. Zwyczajnie słaniałem się już na nogach. No cóż, muszę się już zbierać. Dzięki za gościnę i bawcie się dobrze. Przestała się uśmiechać i po prostu bezmyślnie na mnie patrzyła. Wstałem i podszedłem do drzwi, otwierając je nogą. Hej, jedno pytanie, zanim pójdziesz. Westchnąłem i odwróciłem się. Chciałem po prostu iść spać. Tak, o co chodzi? Widzisz nas, prawda? Nie byłem pewien, czy źle usłyszałem, ale to, co powiedziała, było rzeczywiście dziwnym pytaniem. Kim byli my, ona i barman? Oczywiście, że ich widziałem. Byli tuż obok. Zaczynała mnie przerażać. Tak. Wzięła łyk drinka i spojrzała na barmana, po czym znów odwróciła się w moją stronę. No cóż, dobranoc. Zmarszczyłem brwi i wyszedłem za drzwi. Cokolwiek działo się z tą kobietą, nie chciałem mieć z tym nic wspólnego. Do tego momentu była całkiem miła. Nie mam pojęcia, skąd to wszystko nagle się wzięło. Nie byłem w nastroju, żeby się nad tym dłużej zastanawiać, więc zacząłem iść ulicą w stronę motelu. Idąc, myślałem o historii, którą mi opowiedziała. Dlaczego opowiadała taką historię ludziom, którzy przejeżdżali przez miasto? Jakaś taktyka nastraszenia cię, żebyś został? Tak przypuszczałem. Nie byłem pewien. Otworzyłem drzwi do mojego pokoju i po umyciu zębów położyłem się spać.
Obudziłem się, gdy ktoś zapukał do drzwi. Przetarłem oczy i jęknąłem. Wcale nie czułem się wypoczęty. Przewróciłem się na drugi bok i sięgnąłem po telefon z szafki nocnej, mrużąc oczy, gdy jasne światło uderzyło mnie swoim blaskiem. Była 3:00 w nocy. Czego ktoś może chcieć o tej porze, nie miałem pojęcia, ale nie zamierzałem się nad tym zastanawiać. Odłożyłem telefon i zamknąłem oczy, mając nadzieję, że ktokolwiek tam był, po prostu sobie pójdzie. Kolejne pukanie wyrwało mi z głowy resztki snu. Było o wiele głośniejsze od poprzedniego, jakby ktoś uderzył otwartą dłonią w drzwi. Wyskoczyłem z łóżka i położyłem się na podłodze, mając nadzieję, że nie spróbują nacisnąć klamki. Musiałem dotrzeć do drzwi i położyć się przy nich. Jakiś podejrzany typ próbował je otworzyć. Wciąż walił, a ja nie miałem pewności, czy te gówniane drzwi motelowe wytrzymają. Przeczołgałem się na rękach oraz kolanach na drugą stronę pokoju i gdy moje nagie plecy przywarły do chłodnego, porysowanego drewna, łomotanie nagle ustało. Byłem przerażony wizją tego, że usłyszę, jak klamka się obraca, albo poczuję, jak drzwi ustępują po kopnięciu. Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Zamiast tego usłyszałem szuranie za drzwiami, które ustąpiło miejsca pojedynczemu słowu przerywającemu ciszę. Otwórz. Nie było to głośniejsze od szeptu, ale w ogłuszającej ciszy usłyszałem to wyraźnie. Moje serce zapadło się i starałem się przetworzyć to, co właśnie usłyszałem. Oczywiście nie brzmiało to jak głos nikogo, kogo znałem, ale też nie brzmiało ani jak głos mężczyzny, ani jak głos kobiety. Starałem się nie ruszać i wstrzymałem oddech. Proszę, otwórz. Każde ciche słowo pompowało ogromną dawkę adrenaliny prosto do mojego krwioobiegu. Ktokolwiek tam był, albo szczerze potrzebował pomocy, albo próbował mnie namówić, żebym otworzył drzwi, żeby Bóg wie, co mógł zrobić. Musiałem zostać na miejscu. Gdybym poszedł po telefon, bałem się, że drzwi otworzą się i będę musiał stawić czoła temu, kimkolwiek on był. Siedziałem tam przez czas, jaki wydawał się trwać godzinami. Kiedy zaczynałem znowu zasypiać, ku mojemu wielkiemu przerażeniu, usłyszałem kroki oddalające się od drzwi. Odsunąłem się od nich, gdy kroki zrobiły się cichsze i byłem już prawie przy stoliku nocnym, gdy spojrzałem w górę.
Drzwi do łazienki, które były otwarte, zanim poszedłem spać, były teraz zamknięte. Zamarłem niepewny, co zrobić. Kiedy usłyszałem uderzenia po drugiej stronie drzwi, podskoczyłem, chwyciłem telefon i klucze i pobiegłem w stronę drzwi sypialni. Kiedy je otworzyłem, usłyszałem ciężkie kroki niedaleko za mną wraz ze znajomym głosem. Nie. Powtarzało to tak spokojnie, podążając za mną. Zbiegłem po schodach, biegnąc przez parking w stronę mojego dostawczaka. Gdy wskoczyłem na fotel kierowcy, poczułem, że coś uderzyło w drzwi. Nie chciałem się odwracać. Nie chciałem patrzeć, ale to zrobiłem. Przed moimi drzwiami stała postać z niesamowicie wykrzywioną twarzą. Miała szeroko otwarte oczy wielkości piłek baseballowych, skierowane bezpośrednio na mnie. Usta były rozdziawione, jakby szczęka w ogóle nie mogła się zamknąć. Nie miała ani nosa, ani uszu. Siedzieliśmy i patrzyliśmy na siebie przez prawdopodobnie parę sekund, ale równie dobrze mogły to być eony. Nie ruszając rozdziawioną paszczą, przemówiło. Zobacz mnie. W tym momencie poskładałem w całość to, co się działo i włożyłem kluczyki do stacyjki. Wcisnąłem gaz do dechy i nie oddychałem, dopóki miasto nie stało się tylko słabym światłem w oddali. Byłem wyczerpany i ledwo mogłem utrzymać oczy otwarte. Ziewnąłem i uderzyłem się w policzek, próbując się obudzić, ale czułem, że odpływam. Czułem też coś innego. Uczucie strachu w samym dole żołądka. Odrywając wzrok od drogi, ostrożnie odwróciłem głowę w lewo. Nadal tam było. Ta twarz była teraz dokładnie pośrodku mojego okna, uśmiechając się do mnie. Powstrzymałem chęć krzyku i spojrzałem z powrotem na drogę. Nie mogło się dostać do środka i nie mogło na mnie wpłynąć, jeśli na nie nie patrzyłem. Ale mogło mówić swoim niskim, przejmującym głosem, przerywanym gardłowym warczeniem. Ty widzisz mnie. Powtarzało się to przez wiele godzin. Prawie zapomniałem, jak brzmi cisza, gdy słońce wzeszło.
Gdy świt wstał, a światło znów zaczęło padać na moje oczy, zrobiło się cicho i pozostał tylko dźwięk moich opon przejeżdżających przez wyboistą drogę. Spojrzałem w lewo i zobaczyłem drzewa przez okno. Nic już nie blokowało mojego widoku. Niedługo potem dotarłem do Dapri i nawet nie pomogłem pracownikom fabryki rozładować dostawę. Siedziałem po prostu na miejscu kierowcy, paląc papierosa i myśląc o tym, co się do cholery wydarzyło poprzedniej nocy. Kiedy ktoś zapukał do mojego okna, omal nie dostałem zawału serca. To był kierownik fabryki, do którego zadzwoniłem, żeby podpisał papiery. Wszystko okej? Kilku moich kumpli powiedziało, że nie wyglądasz zbyt dobrze. Odchrząknąłem i zgasiłem papierosa w popielniczce. Spojrzałem na niego i zdobyłem się na uśmiech. Tak, wszystko w porządku. Długa noc i ledwo spałem. Musiałem wyjechać o 3:00 rano. O 3:00 rano? Jak daleko było, kiedy tu wyjeżdżałeś? Otworzyłem drzwi i wyszedłem na żwir, trzymając w dłoniach mapę. Dobrze było pogawędzić po tym, co przeszedłem. Byłem w Aberage, dziwne miasteczko, to fakt. Aberage? Nigdy o nim nie słyszałem. Spojrzałem na niego, spodziewając się, że ze mnie żartuje. Zmarszczył brwi i wyglądał na zaniepokojonego tym, co powiedziałem. Wyciągnąłem telefon i pokazałem mu aplikację do śledzenia dostaw. Zapisała ona w swojej historii miejsce, gdzie zatrzymałem się na noc. To mniej więcej tutaj. Oderwał wzrok od telefonu i spojrzał na mnie. Na jego twarzy malowało się teraz poważne zaniepokojenie. Polowałem tam. Nie ma tam nic poza lasami rozciągającymi się na wiele, wiele mil. Autor opowiadania MK Matrix. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milkey Rainbow, Krzysztof 'kozak' Ślęzak, Stary Trześwy, Tomi Li Dżons, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Czarna Polololo, Alexni TV, Ordinary Ozzy, Azza, Maciek :D, Magda Grzegorzewicz, Lost Sol 82, Żelka, Utar Drejs, Kasia, Gons, Nocna Zmiana, Mati 101M, Haron Phoenix Gerson, Małgorzata Pac, Oliwia, Banan, Kenai Getehaja, Euronymus oraz Sylwia 3. Do usłyszenia.